Siemaneczko, tu Zachcio. Jesteśmy z LolManMiszczem w BF-ie trzecim.
Trzeci.
Trzecim, no BF3, Battlefield 3.
Dobrze. No w każdym razie siemanko. Tak, to będzie taki odcinek z koopa. I o tyle to będzie fajne, że na mojej perspektywie będziecie widzieli strzelanie z czego to, co to jest w ogóle? Działko chyba przy helikopterze. A Zachcio dzisiaj będzie pilotował.
Tak, ja jestem Zachcio dzielny pilot. I to jest nasza pierwsza misja w koopa, ponieważ nie przechodziliśmy za bardzo koopów w BF-ie. No i ciśniemy teraz.
Patrz, rozbiłem stację benzynową.
Gratuluję, a ja rozwijam. O.
Nie na pole! Co ty robisz?
Ja jestem Zachcio dzielny pilot.
I leć do naszych, bo oni tam potrzebują wsparcia ogniowego.
Wsparcie ogniowe, co?
No leć tam.
Ostrzeliwuję wieżę.
Przestań.
Ostrzeliwuję wieżę.
Najlepiej to my nie będziemy już mówili o żadnych problemach, które nas spotkały wcześniej.
Tak, próbujemy to nagrywać od godziny, ale to.
Nie podoba mi się te 25 klatek. O dobra, to 30 już jest.
Dobra, moździerz. Lecimy na moździerz. Ostrzeliwujemy!
Jestem za daleko, okej. Jest.
Okej, dziękujemy.
Jak się używa tej drugiej broni? Dwójką?
Chyba dwójkę musisz nacisnąć. O ile ty ją masz. Boże, jak ja strzelam z tego helikoptera. Bum, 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 bum.
Co się stało?
Co się stało?
Ja nie wiem, coś nacisnąłem i nagle się taki celownik mały zrobił.
A, to jest zbliżenie. Musiałeś prawy przycisk myszy nacisnąć. Czekaj, muszę podrapać się w nogę.
Ale nie, nie zbliżenie, taki mały się zrobił, taki...
No to nie wiem, podrapałem się w nogę, okej, wracam do akcji. Szukamy wrogów teraz na dachach.
No to tam są przy naszych.
Dobrze. O, tu jest jakiś frajer.
Wow. No nie zabiłem jednego, został tam. Czemu mam takie przypomniane coś?
Jaki? Nie wiem, ale ten. <laughs> Strzelaj. Strzelaj do.
Matko, za klatkę.
Boże, czemu ten helikopter jest taki szybki?
18 FPS, czemu?
Ja nie chcę, żeby ten helikopter był taki szybki. Ja chcę, żeby on był wolniejszy.
Właśnie. Przepraszam was z góry, nie wiem, jak to potem będzie, ale zapewne będziecie widzieli taki brzydki napis. Nie pamiętam już, jak on się nazywa.
Mirlis Action. Nie, the video was captured by Mirlis Action.
Ponieważ jest to wersja Trial Action, Trial programu Action. Trial, bo mnie nie stać.
A ja jestem bogatym dzieckiem korporacji i mam pełną wersję.
<laughs> Fraps mi odmówił posłuszeństwa przy BF-ie. No okej, masz tu 15 FPS-ów. I inny program pod tytułem Afterburner dawał mi 25, ale to za mało. No i w końcu mi release dał mi, ale niestety z tym Co ty robisz?
Co ja zrobiłem? Nic nie zrobiłem.
Napisem. Przestań tak robić.
Trzeba ratować naszą drużynę. Tam im pomagaj. Ostrzelam pole!
Jak się...
Nie mogę ostrzelać pola.
Może jak my gramy w tego BF-a, naprawdę.
Zaraz zgubimy oddział Alfa, tak jak przed chwilą.
No właśnie. Nie chcielibyście zobaczyć chyba naszej gry na multi, ponieważ... O, cele, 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 cele. Co to jest?
Ja grałem na multi chyba 3 razy. Mało grałem w BF-a.
On woli Koda, ale ja jednak wolę BF-a. Załatw go!
Ja wolę kodę. I rzeczywiście, od razu wam mogę powiedzieć, że być może nagram tego koda, gdy tylko mój dostawca internetu zmieni swoje zdanie na temat przesyłania mi danych, ponieważ mam normalnie pakiet 10 danych. Miałem to 10, ale na
10 danych, tak, 10 danych, tak.
10
<laughs> No właśnie.
megabitów danych. I miałem to 10 megabitów, ale postanowił mi nagle przesyłać 1,7. Jak to się ogarnie, to będę nagrywał to
O Jezu, wysadziłem stację benzynową.
multi w kodzie. Bo ponieważ dużych problemów z tym nie mam, ponieważ nie jest to bardzo wymagająca gra.
No i...
Co ty robisz?
<laughs> Latam.
Przestań skręcać się tam, gdzie ja strzelam.
No, ale ja nie wiem, gdzie ty strzelasz. To jest problem.
O, zdjąłem go chyba.
Wsparcie ogniowe! Szybko! Pomóżmy im ogniowo.
Zaraz zgubimy oddział Alfa.
A gdzie jest? Tu jest oddział alfa, tu jest oddział gamma? Nie wiem.
Patrz, tam są.
Już ci pomagam. Czekaj, ja muszę przeładować.
Ale czemu w tą stronę skręcasz, pecik?
Bo ja muszę zawracać, tak? Ja nie jestem samochód sportowy, tylko duży, dzielny helikopter. Bum, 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 bum.
Coś tam rozwaliłem.
Pięknie. Mogę się rozglądać po helikopterze. Ratujmy ich.
Prosiliśmy o nagranie Dana Minera, a on się wstydzi.
Dana Miner się wstydzi, ale nie powiemy dlaczego. <laughs> Nieważne. Poza tym Dana Miner ma fajniejszy komputer, ale on ma jakieś crashe. Nieważne. Tutaj załatwiłeś? W ogóle ja chyba jeszcze nie przeszedłem.
Boże,
Mam odblokowaną operację Exodus, ale chyba nie przeszedłem jeszcze tej...
ja przyszedłem, chyba mam 4000. Świetny wynik. Fuck, co ty robisz?
Jezu! Coś... Stacja benzynowa pod nami wybuchła.
Co to był za skrzyp?
Skrzyp?
Słyszałeś to? Tak jakby się coś zawalało.
No bo stacja benzynowa. Bum, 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 bum!
Fuck.
Jeszcze tu jestem...
Co ty robisz?
Ja tu latam!
Spokój się.
No co no, ale ja nie widzę ludzi w ogóle. Jestem taki... Bum, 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 bum!
My robimy rozpierduchę jak Chuck Norris, ale nikogo nie trafiamy chyba.
<laughs> Właśnie, tak są. Ale nie, bo jeszcze nie przegraliśmy.
O, tam jest. Zginął. Co to było za klap? Ała. Ała, przestańcie.
Uuu.
Jak się używa drugiej broni?
Możliwe, że zaprosimy do nagrania BF-a Mr. Vivasa Ema, bo on też jest fanem. Ale to jeszcze się zobaczy.
Ej,
O, widzę coś, widzę coś, widzę coś, widzę coś.
chyba mam nową broń, czekaj.
Bimp, ja też jakieś tam. O, BMP, Bimp, tak, Bimp. BMP, uważaj, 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 uważaj.
Wow, strzeliłem z czegoś.
BMP.
Lol, ja z czegoś strzelam, z rakiety strzelam.
Załatwiłem BMP. Czekaj, trzeba zawrócić i tu jest jeszcze drugie BMP.
Drugie zaraz próbuję.
Dobra, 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 dobra. Oni do nas strzelają. Co ty robisz z tymi rakietami?
Mam rakiety!
No to strzelaj nimi, a nie jesteś kaszanka.
Fuck, fuck, fuck. Co ty zrobiłeś?
No latam. Pojazd zniszczony, okej.
Jak my to zrobiliśmy?
Nie wiem, jesteśmy...
Przecież ja w niego nie strzelałem.
Ale ja strzelałem moimi tymi śmiesznymi. A X to są mydło. Co ja? Mydło? Tak. <laughs> Mydło.
Chyba trzeba, żeby przełączyć broń, trzeba przytrzymać troszeczkę. A nie, teraz mi działa, to co się wtedy działo?
Nie wiem, ja próbuję, nic się nie dzieje. Nieważne. Wsparcie ogniowe! O, tu coś jest. Bum, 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 strzelaj, strzelaj, strzelaj!
RPG.
Ja strzelałem do tego nieumiejętnie.
Czemu to nie strzeliło?
Nie wiem, au, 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 au.
O, nareszcie strzela. Wow, ale...
Wow!
<laughs>
Nie, co się właśnie stało?
Co to <laughs> ściąłeś drzewo?
<laughs> Myślałem, że już umieramy. To był taki smutek w oczach. Nie widzicie moich oczu, ale jest smutek w nich. Był. W sumie zastanawiałem się, czy nie nagrać z kamerką, ale najpierw muszę zrobić vlogaska. Tak, ZachcioPL już myśli o vlogaskach.
Gaska, sra gaska.
Srakaskę to ty masz w majtaskach, hehehehe. Dzisiaj byliśmy na kebabie, pochwalimy się.
Bo... Dobry był.
Ale nie powiemy.
Lepszy niż wtedy, tylko że taki ostry strasznie.
Ale był dobry.
Dobra. Czemu ja z tego nie strzelam? Przecież on się zastanawia 15 sekund, czy z tego strzeli. Co ty robisz?
No czekam, aż oni tutaj coś... Bum, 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 bum.
Ja! Czemu ja z tego nie mogę strzelać?
Co tu się... A co my robimy właściwie? Ja nie wiem, czy my w coś dobrego... O, naładowało się. Dobra, wsparcie. Oni ciągle... O, drużyna Brawo, dzień dobry. Są panowie wsparcia? Ostrzelam pole. Tak będzie bezpiecznie.
A ja nie mogę strzelać z tego, nie wiem czemu.
No bo nie było O, tu coś jest.
Gdzie?
Tu.
O, teraz mogę strzelać, jak mam coś naprowadzone.
To trzeba mieć naprowadzonego.
Fuck!
Oberwaliśmy. To źle.
Prawda?
O Jezu. Oła. Czekaj, trzeba ich wziąć.
Co ty robisz?
Trzeba ich namierzać. Weź ich, weź ich, weź ich, weź ich.
O.
Lewy! Co ty robisz? O, dziękuję.
Będę do nich próbował strzelać z tego karabinku.
Muszę się od nich oddalać, bo oni do nas strzelają.
Co to? Co ja zrobiłem? Fuck.
Oni do nas strzelają. Jezu! Uwaga! No to już po nas w sumie. Czekaj, spróbuję to uratować sytuację. Palimy się, to źle. Mhm. No cóż, nie żyjemy. To wracamy za chwilę.
Co?
To albo...
Nie, nie wracamy za chwilę. Dobra, trudno.
Trudno. No to jest misja nieudana. Więc... To jest nasz pierwszy odcinek z BF-a. Było fajnie.
Świetnie.
Ile my już nagrywamy?
10 minut.
To dobrze, to okej jest.
No cóż, przepraszamy za fail, no ale te BMP były zbyt...
Tak.
Włączyłeś easy czy normal?
To było easy.
To był normal.
Znaczy, tak, to był normal, oczywiście.
To dlatego przegraliśmy, to ja wiem.
Tak, to był normal. No i w takim razie, jeżeli się wam spodobało, to łapkujcie filmik.
Jeśli nie, to nie.
Jeśli nie, to nie, <laughs> oczywiście. Jeśli się jakieś komentarze pomocne, mile widziane.
Żebrzesz.
Nie żebrę, żebrze. Nie żebrze, tylko kulturalnie proszę.
Ty żebrem.
<laughs> A, i pozdrawiamy kolegów Bucew i Mojżesz 1234. Jeżeli znajdą ten filmik, to proszę nie hejtujcie.
Ej, i takie jedno coś, jeśli tego nie zalajkujecie, u mnie i u Zachcia, to jesteście stomiami. Jeśli nie wiecie, co to stomia, wpiszcie sobie po prostu sobie w goglach, na Wikipedii i od razu się dowiecie, co to jest stomia.
Nie róbcie tego, on wam źle radzi. To jest bardzo zły pomysł.
Czemu?
Bo tak. No dobra, to siemaneczko.